Gdzie są te wszystkie kobiety? Jeżeli ktoś by się spierdział w ich domu, albo w świątyni Dionizosa miała się odbyć impreza, o, pokazałyby się pierwsze. W tej jednak sytuacji żadna z nich nie kwapi się z odwiedzeniem mojego domu.
Cześć, Lizystrato. Co się dzieje? Wydajesz się spięta.
Gdzie one są? Mamy ważne sprawy do omówienia. Pewnie jeszcze chrapią.
Spokojnie. Wiesz, jak trudno jest zostawić dzieci, sprzątanie, gotowanie.
Ple, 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 ple. Musimy pogadać o facetach.
A co z nimi?
Wojna.
Jaka wojna?
Kurwa ta między Ateńczykami i Spartanami.
No i co?
Idiotka. Musimy położyć temu kres.
My kobiety?
Kurwa tak, my kobiety zakończymy to. Witaj, Spartanko pani.
Hej, Lizystrato, miło cię widzieć.
Hej, też tu jestem. Możecie mi powiedzieć po co?
Z ważnego powodu.
Chodzi o wojnę. Czy nie tęsknicie za swoimi dziećmi albo mężami? Czy nie tęskno wam za seksem i przyjemnością? Czy tylko ja jestem znudzona i zmęczona tym plastikowym penisem?
Słuszne spostrzeżenie, Lizystrato. Ale co możemy zrobić z tą sprawą?
Mamy z nimi walczyć, czy jak?
Walczyć z mężczyznami? Są za silni.
Tak, masz rację. Mężczyźni są silni, ale my w zanadrzu posiadamy taką siłę, która może ich powstrzymać.
Co? Jaką siłę?
Siłę przyciągania ich swoim powabem i namiętnością. Zablokujemy im dostęp do naszych ciał aż do kresu wojny.
Nie!
To ja już wolę z nimi walczyć.
A ja wybiorę śmierć.
Owszem, pokój jest ważny, ale bardziej od pokoju wolę sztywnego członka w pobliżu.
Kurwa kobiety! Ludzie giną, tracimy nasze rodziny, a wam w głowach jedynie posuwanie.
Czy myślisz, Lizystrato, że taka akcja przejdzie w Atenach?
Tak, zamkniemy się na Akropolu, gdzie są zgromadzone wszystkie bogactwa. Żadna wagina, ani żadna złota moneta nie opuszczą tego wzgórza. W ciągu dwóch dni nastanie pokój. Mówię wam.
To co? Przysięgniemy, wychylimy kielich wina.
Tak, nierozcieńczonego, przysięgam.
Poczekajcie, rozpite ladacznice. Najpierw przysięgniemy, a potem wypijemy. Przynieście kielichy i powtarzajcie za mną. Żaden facet ani mąż nie dotknie nas.
Żaden facet ani mąż nie dotknie nas.
Nawet gdyby był napalony jak królik w rui. No powtórzcie.
Nawet gdyby był napalony, jak królik w rój.
Będziemy nosić najpikantniejsze, najseksowniejsze ciuchy, a nasze twarze będą pomalowane.
Będziemy nosić najpikantniejsze, najseksowniejsze ciuchy, a nasze twarze będą pomalowane.
Rozpalimy ich do szaleństwa, ale nie pójdziemy z nimi do łóżka.
Rozpalimy ich do szaleństwa, ale nie pójdziemy z nimi do łóżka.
A jeśli jakoś nas do tego zmuszą,
A jeśli jakoś nas do tego zmuszą,
nie będziemy czerpać z tego rozkoszy i nie pomożemy im w szczytowaniu.
nie będziemy czerpać z tego rozkoszy i nie pomożemy im w szczytowaniu.
Przysięgacie?
Gabas, gabas.
Kocham męża i dzieci, oczywiście. I ja po prostu po pierwszej bitwie wrócił z niewolnicą. Siedziałam obok niej, pytając siebie, czyż nie jestem wystarczająca? Moja najstarsza córka została złożona w ofierze. Mój syn zaginął na wojnie. Została mi tylko najmłodsza córka, która czasami myśli, że, że ta niewolnica jest jej matką. Wiecie, jakie to jest bolesne? Mieszkanie z nią i dzielenie łoża. Czasami chcę ich zabić.
Cóż, moja matka była dziwką, bardzo przebiegłą prostytutką. Nawet starała się sprzedać mnie raz czy dwa razy. Dorastałam w Iliopolis w Egipcie. Otrzymałam staranne wykształcenie. Chciałam dalej kontynuować naukę. Ale pewnego razu jednak dowiedziałam się o swoim pochodzeniu. Byłam zdruzgotana. Kto mnie zechce z takim pochodzeniem? Zdesperowana okłamałam pierwszego lepszego żołnierza, który zawiesił na mnie oko, i wyszłam za niego. Potem wyjechałam z nim i nigdy więcej nie zobaczyłam swoich bliskich, nawet matki.
Teraz czuję, że moja historia nie jest wcale najgorsza. Wyszłam za mąż bardzo wcześnie. Mój mąż ma w sobie jakiś urok, ale mimo to bardzo mnie nudzi. Przerastam go intelektem i on o tym wie. Dziwna sprawa, bo podziwia mnie mimo to. Widzę w jego oczach, jak cierpi, wiedząc, że nie może dać mi tego, czego ja najbardziej potrzebuję. Ale to już nie jego wina. Pracuję na siebie sama, potrafię zadbać o swój komfort, czuję się z tym dobrze. Moje siostry czasem martwią się, obserwując moją relację z mężem i robią z tego wielki dramat. Z nas trojga chyba jestem najbardziej wyluzowana.
No cóż, zwyczajna historia. Mam dwóch synów, mój mąż jest aktorem. Jest okropny, jest bardzo skąpy, ale go kocham. Mieszkamy w domu letnim, a kiedy zachorowałam, to on łaził po wszystkich lekarzach, porównywał ceny. Teraz robi to samo, kiedy choruje nasz najmłodszy syn. Na wojnę nie pojechał, został ze służącą. Nawet się z tego cieszę, chociaż nie zawsze jest mi łatwo. Ale ja go kocham. Możecie mi wierzyć.
Wiecie, ja dorastałam w sierocińcu, w towarzystwie wspaniałego, ale naprawdę dziwnego mężczyzny. Kiedy byłam młodsza, chciał mnie poślubić, dlatego zamknął mnie w świątyni przed wszystkimi, a potem ukrył w swoim pałacu, gdzie jedynym towarzystwem dla mnie była para. Ciągle się kłócili i wtedy poznałam Kinicjasa, ale przedstawił mi się jako Arystoklis. Stworzył naprawdę wielkie kłamstwo, by mnie posiąść i poślubić. To była naprawdę romantyczna historia.
Lepiej żyć z nałożnicą niż z teściową. Moja teściowa mnie nienawidzi. Czasami obawiam się, że zatłucze mnie we śnie. Zaraz po naszym ślubie mężczyzna, którego pokochałam, porwał mnie. Mój mąż zaczął nas ścigać. Prawie się pozabijali. Wszyscy mówili, że to moja wina. Jego żona, moja rodzina. Jego żona zabrała dzieci i wyjechała ze Sparty. Teraz obaj walczą na wojnie. Nie boję się, że zginą. Boję się, że ich drogi się skrzyżują.
Mogę opowiedzieć swoją historię. Mój mąż jest kupcem. Przez lata sprzedawał wazy, ale miał pech. Pewnego razu na morzu rozszalał się sztorm. Cały ładunek poszedł na dno. Prawie zbankrutowaliśmy. Zdecydowałam, że rozpocznę własną produkcję waz. Projekt był trafiony. No ale cóż, wybuchła wojna. Biznes zaczął kuleć. Moi synowie walczą, nie ma mi kto pomagać. Dimokritos, mój mąż, od tygodni nie daje znaku życia. Dlatego postanowiłam zwołać wszystkie kobiety. Chcę zakończyć wojnę i chcę znowu ich zobaczyć.
Gdzie jest ta Lizystrata? Minęło pięć godzin.
Spokojnie, dajmy jej czas. Powiedziała, że załatwi, to załatwi.
Na Zeusa. A jeżeli Lizystrata właśnie uprawia seks?
O, wczoraj wydawała mi się ostro napalona.
Patrzcie, zapomniałam wziąć wibratora. O Jezus.
Fani, ty idiotko, na co Lizystracie wibrator na czas prowadzenia pertraktacji?
Masz rację, masz rację.
Wydaje mi się, że widzę Lizystratę.
Najpierw upewnij się, czy macha do ciebie. Macha?
Tak, to Lizystrata. To na pewno ona. Lizystrato!
Zwycięstwo! Odniosłyśmy zwycięstwo! Wygrałyśmy! Się skończył. A jeżeli wojna się powtórzy, to...
Odmówimy seksu i zamkniemy się na Akropolisie powtórnie!
Ale tym razem będzie łatwiej.
Oczywiście, ponieważ to mężczyźni są słabą płcią, gdy ich łóżko jest puste.
Napijmy się za to! Tak!